Siemano, z tej strony iNqize, witam was w pierwszym odcinku z FIFA 14 Collection Book. Tak, to jest pierwszy odcinek z nowej serii, którą będę prowadził z Lincolmem. Oczywiście zapewne wiecie, na czym polega seria Collection Book, no ale ja wam pokrótce ją wyjaśnię. Postanowiliśmy z Lincolmem, że skoro i tak czy siak w tej chwili coinsy są bardzo tanie, można spokojnie kupić za 5-6 zł milion monet, no to, że nie ma praktycznie co robić z tymi monetami, warto wydać by było je na paczki, no i zrobić tak zwanego Collection Booka. Oczywiście wiadomo, to nie jest nasz pomysł w 100%, no bo wcześniej pojawiało się to na zagranicznym YouTubie, przede wszystkim na zagranicznym YouTubie. Potem prowadzili tą serię na polskim YouTubie Jacob oraz Lachu, zakończyli dosyć ją dawno, więc raczej nie ma w tej chwili na polskim YouTubie żadnych YouTuberów, którzy prowadzą tą serię, dlatego też obaj z Lincolmem się na to zdecydowaliśmy. No i tak, oni mieli w swoim Collection Booku składy pod reprezentację, pod kraje, my mamy natomiast pod ligi, czyli BPL, Serie A, Liga Portugalska, BBVA oraz Ligue 1 i Bundesliga. A więc ogólnie jest to 6 lig, no i stąd będziemy właśnie wysyłać zawodników, których trafimy w paczkach do tych składów, tak? No i potem ewentualnie pewnie Lincoln tak wymyśli, że zagrajmy podobnie jak Jacob i Lachu wagery tymi składami. Tak mi się przynajmniej wydaje, natomiast Lincoln jest tak naprawdę głównym prowadzącym tej serii, ja tylko mu tutaj tak jakby pomagam, znaczy pomagam, no jestem tym, który jest razem z nim w tej serii, ponieważ ze mną chciał właśnie ją prowadzić. No dobra, to więc przejdźmy do pierwszych paczek. Tak, będziemy w każdym odcinku otwierać po 6 paczek i co 4 odcinki będziemy otwierać karty srebrne, znaczy paczki srebrne, no po to, żeby troszkę to urozmaicić, no i jakiś tych srebrnych zawodników też wrzucić do swoich składów. Odcinki będą się pojawiać 2-3 razy w tygodniu, można być różnie, czasami, no wiadomo, nie każdy ma zawsze czas, tym bardziej że zarówno ja, jak i Lincoln pracujemy w wakacje, dlatego też czasami może się jakiś odcinek nie pojawić, ale myślę, że będzie wszystko jak najlepszy porządku. Dobra, przejdźmy do pierwszej paczki, tam więc dzisiaj 6 paczek, to jest paczka numer 1. Zobaczymy, co będzie w pierwszej paczce, pominiemy sobie. I w pierwszej paczce mamy oczywiście już do zawodnika do składu Serie A. Wyślemy na listę transferową na razie, bo ja potem będę po prostu potem to rozsyłał. On jest z Ligue 1 również, dobra, też go mam. No i ten jest z Ligi Rosyjskiej, więc raczej mi nie będzie potrzebny. A resztę możemy wysłać do klubu. Jako że i tak czy siak <laughs> te kontrakty się przydają. Mam tych kontraktów tak dużo już z tych paczek, że to jest niepojęte. Dobra, teraz druga paczka. Zobaczymy, co będzie w tej drugiej paczce. Pominiemy może. I proszę, w drugiej paczce mamy zawodnika do składu Ligi Portugalskiej, jak najbardziej będzie pasował. Wyślemy go na listę transferową, tak jak mówiłem, żeby po prostu później ich dorzucać do tych składów. Parker też do składu BPL się przyda, no i Kone również do składu BPL, a także Rudy też się przyda do składu Bundesligi, do Collection Booka. Dobra, tam jest reszta do klubu, leci.
I otwieramy paczkę numer 3, no dosyć na razie ciekawe karty się trafiają w miarę. Oczywiście to jest też tak, my nie mamy klubów od zera, czyli jeśli trafimy jakieś duplikaty, to po prostu te duplikaty, które mamy w klubie, wrzucamy do swoich składów, tak? Więc żeby nie było, że potem coś z tymi duplikatami się dzieje niedobrego. <laughs> Dobra, skład to jest... Jaka to jest liga? To jest jakiś argentyński klub, tam więc to szybko sprzedażą. Tutaj mamy też brazylijski klub tym razem, a tutaj mamy Niemcy, Bundesligę, tam więc można spokojnie to wysłać na listę transferową. Dobra, reszta do klubu. Aha, dobrze, dzięki jej oczywiście musiałem jak zwykle wywalić, bo pewnie jakieś karty stąd posiadam w swoim klubie, a jej uznało, że jednak nie posiadam. No cóż, tak to widocznie jej myśli <clears throat> nie naprawia błędów, tylko wprowadza kolejne nowe. <laughs> Zobaczymy, jak to będzie na FIFA 15. Dobra, to była trzecia paczka, jeśli mylę, tak? Trzecia paczka. Więc za chwilę otworzę czwartą. Zobaczymy, co w tej będzie tym razem. Okej, oczywiście muszę z powrotem wchodzić do sklepu, no bo jej tego nie przewidziało, że byłem wcześniej w sklepie. Dobra, a więc kolejna paczka numer 4 tym razem. A więc przedostatnia. <laughs> Dobra, pominiemy sobie. I w niej mamy Szafera, a więc no do składu Bundesligi się przyda. To jest z Major League Soccer, więc nie przyda. Ops, miałem go szybko przedodać. Serie A, no to się przyda na pewno. No i dobra, i reszta też do klubu. Natomiast to duplika, czyli szybka sprzedaż. No i dobra, piąta paczka. Zobaczymy, co będzie tym razem w przedostatniej paczce, a potem już ostatnia paczka, której nie pominiemy. O, proszę, Miranda. Tamtą ostatnią paczkę normalnie zobaczymy w całości. Miranda, więc do składu BBV się jak najbardziej przyda. Fernandez również się przyda. No, a ten jest niestety z Ligi Brazylijskiej, więc szybka sprzedaż. No i cała reszta do klubu. To szybko sprzedażą. I otwieramy ostatnią paczkę za 7,5 tysiąca. Zobaczymy, co w niej będzie. Ja zamknę oczy, nie będę patrzył, może trafi się jakiś inform, może international match, ale nie sądzę. Dobra. No i co w tej paczce? No w sumie no taka sobie. Spodziewałem się czegoś lepszego, ale mamy do składu <clears throat> BPL z Tottenhamu gościa, a także z Deportivo La Coruña, chociaż nie wiem, czy ona nie jest w drugiej lidze. Chyba jest. <laughs> Jeszcze w FIFA 14, bo w FIFA 15 już będzie chyba w pierwszej, jeśli nie mylę, Deportivo, tak? Tak mi się wydaje. Bardzo możliwe, że nie z Adelante jest Deportivo. No i dobra, to była ostatnia paczka. Oczywiście przeglądy składów będziemy robić co 5 odcinków prawdopodobnie. Tam jest 3 odcinki z paczek złotych, jedna potem jeden odcinek z paczkami srebrnymi i następnie będziemy przeglądać swoje składy, które do tej pory udało nam się złożyć. Tak więc mam nadzieję, że wam będzie się podobać ta seria. To coś nowego na kanale zawsze można sobie to pooglądać, jest ciekawe, krótkie, zwięzłe, no i na temat <laughs> po prostu Warto sobie to obejrzeć. Tam zapraszam do Lincolma, zobaczcie, co on trafił w pierwszej kolejności, a potem dopiero zobaczcie, co u mnie, chociaż mówię to już na końcu, powinienem to powiedzieć na początku, no ale widzicie, ja to jestem ja po prostu, czasami mi się niektóre rzeczy mylą. Dobra, dzięki za oglądanie tego odcinka, no i do zobaczenia w kolejnym Collection Booku. Na razie.